Ten przewodnik wyjaśnia, jak zaimportować plik z wyciągiem bankowym w formacie M T dziewięćset czterdzieści do systemu Madar siedem w chmurze. Kliknij w moduł Księgowość w panelu głównym aplikacji. Na klawiszu Kasjer kliknij w Import dokumentów. Z górnego paska menu wybierz operację, a następnie Import M T dziewięćset czterdzieści. Kliknij w Wybierz plik, aby wybrać plik M T dziewięćset czterdzieści z wyciągiem bankowym z dysku Twojego komputera. Po załadowaniu pliku kliknij w klawisz Gotowe. Po zaimportowaniu pliku wyświetlony zostaje raport z importu. Kliknij w X, aby go zamknąć. Wyświetlona zostaje lista wstępnie zaimportowanych dokumentów. W kolumnie dotyczy podane są numery dokumentów, z którymi program powiązał poszczególne pozycje z zaimportowanego wyciągu bankowego. Jeśli program nie powiązał danej wpłaty z dokumentem, a powinien, zaznacz tą pozycję wyciągu bankowego i kliknij przycisk Edycja. Aby powiązać wpłatę z dokumentem ręcznie, należy wybrać bazę, na przykład rejestry, a następnie należy kliknąć strzałkę w polu Rozlicza. Z wyświetlonej listy niezapłaconych dokumentów wybierz ten, za który kontrahent dokonał zapłaty. Zapisz zmiany, klikając przycisk Zatwierdź. Wejdź na listę raportów bankowych w polu Raport i wybierz ten, w którym wyciąg ma zostać zaksięgowany. Kliknij klawisz Księgowanie, aby zaksięgować wyciąg bankowy do wskazanego raportu bankowego. Ten przewodnik zilustrował, w jaki sposób zaimportować wyciąg bankowy w formacie M T dziewięćset czterdzieści, powiązać wpłaty, zapłaty z dokumentami i zaksięgować go w odpowiednim raporcie bankowym.